Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie. Bóg szuka kogoś, kto by się modlił.
Nasze modlitwy wyrażane do Boga za innych, za siebie, mają ciemną noc jednak. Może być coś takiego gorszego niż otępienie. Coś, co można przyrównać do snu. Pokusa snu uczniów w Getsemane, czyli w Ogrodzie Oliwnym. Jezus przychodzi do nich i budzi ich i mówi: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Oni śpią. Przychodzi drugi raz, oni znowu śpią. Cały czas spali. Być może ten sen był ucieczką przed lękiem. Czasem człowiek ucieka w sen, żeby czegoś nie czuć. Działa to jak uśmierzenie. Niektórzy ludzie całe dnie przeżywają na snach, na spaniu i w nocy śpią, i w dzień śpią, bez przerwy śpią. Być może ma to też związek z jakąś ucieczką przed rzeczywistością, tak. Oni też czuli, że coś jest nie tak, że zbliża się jakaś bardzo trudna chwila. Nie chcieli tego wiedzieć, nie chcieli tego nawet rozumieć, nie chcieli o tym słyszeć. Ale to nadchodziło. Więc może stąd ten sen. Jezus przychodzi trzeci raz i znowu mówi: śpicie, odpoczywacie, módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. No i stało się to, co się stało. Ponieważ się nie modlili, nie ulegli tym natchnieniom budzącym ich do modlitwy, stracili Jezusa. I to było straszne w ich życiu, bo nagle ich życie stało się puste. Uratowali siebie, wszyscy zwiali. Ale ich życie nagle okazało się bez sensu, bez celu, bez tej najważniejszej osoby. Ktoś mnie z was pytał, co zrobić, żeby być szczęśliwym. Zajmować się tylko Bogiem, a nie sobą. A oni przestali się zajmować Jezusem. Nagle cierpienie, pustka, ciemność, ucieczka, lęk, panika, kaskada złych wydarzeń. To działa jak jakaś kalka, jak matryca w naszym życiu. Koniec modlitwy, koniec szczęścia. Nie znam innego szczęścia oprócz przebywania z Jezusem. Zawsze, kiedy Go traciłem, wpadałem w otchłań piekielną. A wystarczy 3 dni bez Słowa Bożego i 3 dni bez adoracji w moim przypadku. Jestem w otchłani, jestem w piekle.
Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie.
Nie wiem, jak wy sobie radzicie, ale ja sobie nie mogę pozwolić na luksus niemodlenia się, bo dla mnie taki luksus niemodlenia się to jest po prostu śmierć. Od razu widzę śmierć. Śmierć mojej duszy. Uczniowie Jezusa byli w Getsemane, ale spali. Nie modlili się. I dlatego, gdy przyszła próba, popadli w pokusę i uciekli. Nie śpijcie, nie prześpijcie modlitwy. Wiem, że wielu z was ciężko pracuje i macie dużo zajęć. Jesteście umęczeni wieczorem. Każda chwila jest warta wykorzystania, jeśli wiem, że moje życie jest ciężkie, umęczone. Nie można przegapić wtedy każdej wolnej chwili. Jeśli się daje, to wstaję nawet o 4:00, bo też bardzo ciężko pracuję i dużo pracuję. Mało mam czasu dla siebie. Prawie w ogóle. Ale robię, co mogę, żeby nie stracić tych chwil. Chwil modlitwy z Nim i za innych, których Pan mi dał. A oni opuścili tylko na jedną noc modlitwę i taka katastrofa. U mnie zaczyna się dziać coś strasznego po 3 dniach, u nich aż po jednej nocy. Jak modlitwa musi być ważna, skoro opuszczenie jej tylko raz spowodowało taką katastrofę, że nagle stracili z oczu Jezusa, z serca, z życia. I co teraz mają zrobić? Wrócą do rybołówstwa? Jezus przychodził do nich, budził ich, szukał kogoś, kto by z nim się modlił. Jezus szuka kogoś, kto by się z nim modlił. Szuka i dzisiaj, bo ta noc Getsemane trwa zawsze. On powołuje ciągle nowych uczniów i ciągle mówi: nie śpij, czuwaj, módl się, bo ulegniesz pokusie. Stracisz mnie z oczu, stracisz mnie z życia. Ani wtedy za innych nie możesz się modlić, ani za siebie. Bóg szuka wśród nas ludzi wstawiennictwa, którzy byli razem z Nim, modlili się też za innych. Ale nie zawsze jesteśmy posłuszni tym natchnieniom. Uczniowie zasypiali, budzili się i zasypiali. Są takie natchnienia w nas, że Duch Święty mówi: módl się. Na pewno macie takie doświadczenie. To są znowu te od Ducha Świętego natchnienia, one są takie bardzo subtelne, przynaglenia, które nie działają jak przemoc. To nie jest coś takiego, musisz się teraz modlić. Tylko to jest jak prośba. I to jest znowu takie pozawerbalne. Tego się nie da nazwać słowami. To się raczej widzi, że on tam gdzieś w środku, wewnątrz duszy mówi: chcę, żebyś teraz się modlił. Może byś się teraz pomodlił. Może wziąłbyś teraz różaniec. Może byś poszedł na adorację. Chętnie bym cię zobaczył przy Biblii. Tak do mnie mówi. Mówi delikatnie, subtelnie, kilka razy. Boję się go nie posłuchać.
Boję się go nie posłuchać w najcichszym szmerze, bo wtedy życie staje się przeraźliwym krzykiem. Ta wrażliwość na ten głos wewnętrzny, zapraszająca do modlitwy, zapraszający do modlitwy, tak, wrażliwość zapraszająca. Ją trzeba też trenować. I ona się po wielu latach coraz bardziej uobecnia, jeśli człowiek ćwiczy w sobie to nasłuchiwanie, obserwowanie wnętrza. Ducha Świętego, który mówi przez wnętrze. Nie można go pomylić z takimi głosami, że czasem ktoś słyszy coś takiego bardzo wyraźnego, ekstremalnego, obsesyjnego, popychającego człowieka do jakichś dziwnych zachowań. To już na pewno nie jest Duch Święty. Albo namawiającego do tego, żeby gdzieś wypłynąć, pokazać się, zaistnieć i tak dalej. To już na pewno nie jest Duch Święty.
Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie. Zrealizowane przez Radio Jasna Góra oraz dzieło modlitwy Z Maryją ratuj człowieka.